Spragnieni miasta. Manifest przestrzeni dialogicznej. Lubię przestrzeń dialogiczną w architekturze miasta. Taka przestrzeń jest zawsze architekturą wnętrz, bo wnętrzami są nie tylko sale, korytarze i sienie wewnątrz budynków, ale też ułożone zaraz za ich drzwiami ulice i place miasta. Przestrzeń, która jest za drzwiami wnętrz budynków, jest teraz wewnątrz miasta. Zobacz, architektoniczne wnętrza budynków przykryte są sufitami ułożonymi na podniebieniach kolejnych stropów. Pod niebem stropów. Urbanistyczne wnętrza przykryte są albo koronami drzew i latarń, albo już tylko nieboskłonem. Nieba skłonem. Przestrzeń dialogiczna w mieście to nieskończona wielość spotkań przeróżnych wnętrz i architektur, które tworzą je swoimi ścianami, elewacjami i fasadami, podłogami i posadzkami, podniebieniami stropów i nieboskłonami. Lubię dialogiczne spotkania architektur. Unikają zapadania się w negocjacje, bo zwykle w ich rezultacie ocalić udaje się jedynie fragmenty indywidualnych marzeń. Dialogiczne spotkania poszukują wznoszenia ku dialogowi, bo jego owocem może być odkrycie marzenia wspólnego, które już negocjacji nie potrzebuje. To, co nowe, etyka architektury. Przestrzeń dialogiczna jest nasycona dialogami architektur, a każdy z tych dialogów wymaga zobowiązania jednej architektury do odpowiedzialności za drugą. W dialogu każda odpowiedzialność ma precyzyjną regułę. Zobowiązuje się do dania takiej odpowiedzi, która tej drugiej architektury nie krzywdzi, która nie jest przeciw niej. Przestrzeń dialogiczna wymaga więc dialogicznej etyki architektury, a miasto dialogiczne na tej etyce budować może swoje miejskie plany i reguły. Architektura, która już istnieje w konkretnym miejscu, jest nieruchoma i swoiście bezbronna, ale dialogiczna etyka jest asymetryczna. Gdy nowa architektura odpowiedzialnie postępuje wobec tej już zastanej, nie stawia jej warunków wzajemności, nie oczekuje rewanżu, nie namawia do negocjacji. Dialogiczna etyka architektury nie wymaga więc równoczesności powstawania architektur, ale formuje regułę opiekuńczości tego, co nowe, wobec tego, co już jest. Ta asymetryczność dialogicznej etyki architektury umożliwia narastanie dobrej przestrzeni w czasie. To, co się zmienia, Sustensywność i lokalność. Przestrzeń dialogiczna rozumie społeczne, polityczne i ekonomiczne perspektywy nowoczesności, globalnego modernizmu, ale uzupełnia je perspektywami współczesności. Poszukuje rozwiązań ekologicznych, by reagować na kryzys naturalnego życia planety. Poszukuje rozwiązań architektury miasta, by reagować na kryzys migracji na Ziemi. Odpowiadając wiedzy o ekologii planety, przestrzeń dialogiczna rezygnuje z niecierpliwej funkcjonalności architektury miasta, bo ta gotowa jest za swoją sprawność płacić każdą ekologiczną cenę. Chce być cierpliwie sustensywna, przygotowana na nieprzewidzialne zmiany, nawet wtedy, gdy staje się trudna. Odpowiadając na migrację świata, przestrzeń dialogiczna odrzuca globalizację, prowadzącą do ujednolicenia wszystkich miejsc na planecie, ale też unika transpozycji lokalnych kultur przestrzennych z jednego miejsca w drugie. Przestrzeń dialogiczna nie chce przekształcać miejsc na Ziemi, chce rafinować ich lokalność. To, co najcenniejsze, klimaty i nastroje. Nie lubię przestrzeni, która w naiwnym zachwycie kopiuje architekturę innych miejsc świata. Lubię przestrzenie klimatyczne, które nie są ani znane, ani jednoznaczne, ani łatwe. Lubię przestrzenie, których lokalność i wyjątkowości muszę się uczyć, by umieć nastroić się do lokalnych dźwięków i kodów. Technologia miasta, budowana w epokach industrialnej, informatycznej i humanistycznej, przystosowała przestrzeń miast do posługiwania się nią przy pomocy mechanizmów, maszyn i obwodów, do używania jej uniwersalnie przez każdą, każdego i każde. Miasto stało się higieniczne, łatwiejsze, skomunikowane i dostępne, ale ruch podróżników i turystów całego świata gromadzi się nie w nowych dzielnicach miast, ale we wnętrzach starych placów i pałacowych sal, w kawiarniach skrytych w wąskich uliczkach starych miast albo klubach formujących elektryczne ulice XIX-wiecznych fabryk. Co ich pociąga? Jakie miejskie klimaty ich poruszają? Które z nich tak wrażliwie nastrajają ich zmysły? Wciąż żyjemy w nowoczesności wymyślonej przez modernizm, ale żyjemy coraz bardziej spragnieni miasta. Lubię przestrzeń dialogiczną, bo wiem, że potrafi współczesności przywrócić upragnioną miejskość. Manifest przestrzeni dialogicznej.